Dobra, siema. Dzisiaj wam pokażę moje ustawienia. Pokazuję wam, bo nie mam co robić. No, więc lecimy do ustawień. Patrz, wchodzimy. Tu mam 1720, mam sam ustawione, pełnoekranowe w oknie, to 150, strona pełna ósemka, rozdzielczość 100, odległość widzenia średnia, niska, tu mam na nisko, tu mam wyłączone, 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 włączone i wyłączone. Dźwięk mam to tak, to nie obchodzi pewnie nikogo. Tu mam automatyczny, tu mam 130 mi się zrobił, miałem już 20, ale ok. Język polski, miałem angielski, ale zmieniłem. Ruch, mam tak, walki mam tak, budowanie, włączone, włączone. Jedno i drugie. I rozumiem ludzi, co grają na braku. <coughs> No, dobra, i git. Pole widzenia FOV, takie mam. Włączone, włączone. Jestem taki. Bindy WSD V234 SQ. I scroll podniesienie, ściana pyk X F, edycja E. Dobra, i to tyle. Niara.